Cześć wszystkim, z tej strony Gosia. I dzisiaj witam Was w innej sytuacji ciałowej. Sytuacja wygląda tak, że mam dużo owłosienia na sobie, szczególnie na nogach, słuchajcie. Hodowałam, hodowałam, a to dlatego, że dzisiaj będę testować produkt do usuwania włosia. I tym produktem będą woski żelowe z firmy veet. Słuchajcie, wypróbujemy. Nigdy nie używałam wosków, dlatego tak, tak, tak jestem obawiająca się, ale i podekscytowana. Ale zanim powiem wam o woskach, które, tak jak mówię, nie, nie wiem, to powiem wam, co ja robię. Bo ja, ro-, co ja robię? Golę się, ja się golę y, częściej niż teraz, gdyż hodowałam. I powiem wam, że dla mnie moim ulubionym y, produktem do depilacji są kremy jednak. Ja wam powiem, że w życiu przeszłam wiele, a najbardziej i najwięcej lat y, używałam żelu pod prysznic i maszynki do golenia. I to jest zło. I powiem wam, że nie wiem czemu, ale nigdy w moim gronie nie był temat depilacji poruszany. Jakoś z koleżankami na ten temat nie zeszłyśmy nigdy. I pewnie dlatego też metodą prób i błędów odnajdowałam swoje środki i przez lata używałam żelu pod prysznic i maszynki, co skutkowało, słuchajcie, zaczerwienieniem na nogach przez około piętnaście dwadzieścia minut. I, i ja myślałam, że to normalne, ale co gorsza, i to już też myślałam, że normalne, ale już wiem, że to nie jest normalne, słuchajcie, e, krostki i swędzenie w strefie pipi. Tam gole, jak pewnie większość z was. Pachy, pachy były okej, ale strefa pipi była bardzo zagrożona swędzeniem i szczególnie, że to swędzenie nie, nie mijało po dziesięciu minutach, ale trzeba było gdzieś wyjść do sklepu, kolejka, drapanie, nieprzyjemne sytuacje. Teraz jednak używam kremów i słuchajcie, yy, kremy z firmy veet, te, tego typu kremy najbardziej mi pasują, to są te, mm, które zostawia się na kilka minut i szpachelką się zbiera i ten włoś się usuwa, słuchajcie. Tego typu kremy naprawdę usuwają y, na dłużej. To naprawdę działa. Jest tutaj napisane do siedmiu dni i powiem wam, że mogę się z tym zgodzić. Ja nie będę ukrywać. Długa, długi efekt. Słuchajcie, każdy z nas jest inny, każdy ma inną budowę ciała, każdy ma inny typ włosia. Także dlatego każdy też powinien poszukać odpowiedniej metody depilacji dla siebie. To nie jest tak, że jak ja zachwalam te kremy, to wam będzie pasować. Może dla innych właśnie będą odpowiednie te żelowe woski, które bardzo mnie kuszą, bardzo mnie kuszą. Ale słuchajcie, też kusi mnie, próbowałam tego właśnie e, kremu. On jest, e, słuchajcie, kwiat lotosu.
Ale jeszcze tutaj mamy, ten mnie fascynuje też, bo to jest fio-, fiołki. I fiołki, słuchajcie, ja uwielbiam fiołki. To takie stare dziadki. Patrzcie, te fiołki zawsze jak takie stare, złośliwe dziadki. Bar-, to, to, to w moim, to, to prawie ja, ja jestem jak stary, złośliwy dziadek. Ale wszystkie one są właśnie zostawiane na parę minut i ściągane szpatułką, co mi odpowiada, nie podrażnia moich y, nóg oraz partii ciałowych. Także dzisiaj będę sprawdzać i obalać mity. Nie wiem, czy jakiekolwiek mity są na temat wosków, ale dla mnie mitem jest, a, a nie wiem, czy mi, czy mi, mit, rzecz, którą chcę doświadczyć, jest ból i tego się boję, więc zobaczę, co robią woski z ciałem i jak się woski cielne prezentują od firmy veet. Słuchajcie, każdy z tych wosków jest do skóry suchej, wrażliwej i normalnej. Ja bym powiedziała, że moja skóra jest normalna, aczkolwiek powiem wam to te. Zapach chabru i e, olejek z migdałów, to mnie, zapach chabru, no słuchajcie, to mnie fascynuje i to jest do skóry wrażliwej i, i wypróbuję to, bo chabry, kto nie lubi tego koloru? W sumie nie wiem, jaki zapach mają chabry. O, jakich dużo jest, słuchaj, patrzcie. O matko, jakich dużo. Pachną. Ładnie pachną. A co to jest? Po depilacji usuń wosk pozostały na skórze za pomocą chusteczki. Także to są chusteczki, którymi będziemy jakieś pozostałości usuwać. Dobra, słuchajcie, ja nie wiem. Nie, ja nie wiem. Jest napisane, że nie trzeba pocierać ani rozgrzewać tych plastrów, więc... Yy, ja nie wiem, poczekajcie, chcę, żebyście nogę widzieli. Widać, o, nawet, o, jaki mięsień, ugh, dobry kąt. Jest napisane, żeby nałożyć plaster na skórę zgodnie z kierunkiem wzrostu włosków. Co to znaczy wzrost włosków? Czyli w dół czy w górę? Bo jak ja będę zrywać, czyli muszę tak nałożyć. Okej, chyba rozumiem. O matka, jak pięknie pachnie. Ale pięknie pachnie. Dobra, słuchajcie, nigdy tego nie robiłam, boję się. Boję się bólu, słuchajcie. Tu nakleję. Chwyć listek, naciągnij skórę, pociągnij w swoją stronę najszybciej jak potrafisz. O! Chciałam zauważyć, że chyba źle nałożyłam y, też plaster. Jest narysowane tutaj, że okrągła część powinna być z drugiej strony, żeby to zerwać. No cóż, pierwszy raz ja zerwę tymi dwoma, pociągnę. Ciągnę. <laughs> Ej! Czek- o! Nie było, ale zapachniało teraz jeszcze bardziej. Nie było tak źle. Pokażę wam, jak ja pokażę. Czy to widać? Patrzcie. Właśnie, nie pokazałam wam przed. Tu jest jeszcze włos. Tu, ale... Usunę, ty, ty! Wyrwały się! Powiem wam, że naprawdę myślałam, że będzie cały proces bardzo bolący. Ja spróbuję drugi, bo jest napisane również, że jest to wielokrotnego użytku. Ugh. Ugh. Dobra, <laughs> widzę włosy. Jeszcze raz, teraz spróbuję na tym. Co to nawet jest? Zapomniałam. Piszczel. Na piszczelu. Ej. Dobra. Przyklejone. O, dobra, ja, ale wam powiem, nie jest... Nie stresuję się w ogóle. Jeszcze tu. Nie, nie wiem dokładnie. Tu na drugi plaster też był y, oklejony woskiem. Może to na dwa. Ale super, jakby było na dwa. <laughs> Ja w ogóle nie wiem. Jest napisane i to słuchajcie, czytam. veet Easy Gel daje Ci pewność znakomitego efektu już za pierwszym użyciem, nawet u osób bez doświadczenia. Bez doświadczenia. Bez doświadczenia, ale powiem wam, że jestem, y, no, ale włosy. Moje D N A. Muszę przyznać, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona brakiem bólu. Jest, jest odczucie zrywania, ale powiem wam szczerze, że ja kiedyś miałam depilator. Już go nie mam z pewnych powodów, a tym powodem był ból. I w woskach muszę przyznać, przynajmniej tych od firmy veet, nie wyczuwam, że... O, to po kolanie teraz. Nie wyczuwam yy, bólu. <laughs> Nie wiem, normal, takie... Uuu, nawet z kolana zlazło. Ej. Właśnie przyleciała tutaj mucha, zafascynowana prawdopodobnie ilością włosia, które tutaj jest. Czekajcie, widzicie coś pod światło? Już wam nie chcę tak znowu przybliżać, ale może warto. Dobra, słuchajcie, teraz cały czas będąc pod tym kątem chcę wam... O, słońce wyszło, bardzo ładnie. Chcę wam pokazać właśnie na tą y, pogodę, jaką mam jedną ogoloną nogę, a jaką zaraz będę golić, a raczej wyrywać. <laughs> Nawet mi się to podoba, słuchajcie. Przybliżam i pokazuję, w jakiej pozycji. Mm. Słuchajcie, to jest noga z opakowania, a to jest moja noga. Noga A, noga, która została wywoskowana. Natomiast tu jest noga B. Widać? Noga B posiada bardzo dużo owłosienia. <laughs> Noga A łysa. To, co mi się też podoba, słuchajcie, nie było problemu z kolanem. Kolano łyse zostało. Przy okazji zobaczcie. Taka blizna i tutaj jest pod kolanem dużo, gdzie to jest? Dużo żużlu. Kiedyś na rowerze spadłam, jest żużel. Słuchajcie, ja zaraz sobie dowoskuję drugą nogę oraz bardzo chcę y, też, gdzie to jest? Użyć plastrów do pach. Słuchajcie, hodowałam. Hodowla była bardzo intensywna w tym tygodniu wszystkich partii ciała, więc y, chciałabym wypróbować też wosk do pach. Trochę, a takie małe, a ja mam taką małą pachę. Pasuje. <laughs> Trochę pacha mnie przeraża, powiem wam, ale bardzo chcę spróbować. Mam też woski do strefy bikini, których na antenie nie będę wam prezentować, jak aplikuję. Może pasują, dobra, wypróbuję. Oraz mam woski do twarzy. I powiem wam, że ja nie mam problemu tutaj e, z wąsikiem, nigdy nie miałam, pewnie jakiś meszek jest, ale boję się. Nie wiem, ktoś mi kiedyś powiedział, że jak sobie raz ogolisz, to będą wracać. Ja nie wiem, ale na pewno, słuchajcie, warte wypróbowania dla osób potrzebujących, bo tak jak mówię, nic nie boli. Dobra, to ja teraz do, ro, dorobię drugą, wy, wypróbuję inne, słuchajcie. Ja, jagody akai albo zielona herbata. Jagody akai. I sobie drugą nogę wypróbuję i przyjdę. O, jakie ładne. A te jakie są? Z zielonej herbaty. Zielone. <laughs> Ale nie, te. Przyjdę do was z efektami, jak to się wszystko... Ale, o matko, to chyba ładniejsze niż chabry. Dobra, przyjdę do was z efektami, jak to się potoczyło. Słuchajcie, dzisiaj mija pięć dni, odkąd użyłam y, żelowych pasków woskujących od veet i powiem wam, że jest gładkość. Widzę tutaj, widzę tutaj y, pojedyncze włoski, które chyba, chyba po prostu nie zostały przeze mnie dobrze y, wyciągnięte w procesie, gdyż to był mój pierwszy raz, ale jak na pierwszy raz powiem wam, że jestem w szoku, naprawdę. Przy używaniu maszynki musiałabym co najmniej ze dwa razy już ten proces mm, powtarzać. Także słuchajcie, y, mogę wam na pewno polecić y, woski, ale szczególnie polecam wam, bo sama wybrałam kremy i kremy są moją ulubioną formą, także każdy niech dobierze coś dla siebie. Potru-, potrenujcie, popróbujcie, a coś wynajdziecie i powiem wam, warto. To są produkty naprawdę, których cena odpowiada za jakość. Tak wam mogę to przedstawić. Aż mnie tu zaswędziało. Ale brwi nie będę depilować, słuchajcie, już i tak prawie nie widać. Nie, ale naprawdę produkty veet są godne polecenia. Yy, I powiem wam te strefa bikini jak najbardziej też nie będę pokazywać i omawiać, ale działa. Gładkie.
Najważniejsze w tym wszystkim to pozostać sobą. Jeżeli nie czujecie potrzeby golenia się, to się nie gulcie. Nie golcie. A jeżeli czujecie taką potrzebę, to spróbujcie y, potestować wszystkiego, co jest y, do testowania, na przykład kremy albo woski. Wszystko, wszystko, słuchajcie, y, bardzo dobre. Ja dzisiaj wam mówię, że mam gładką skórę, nie tak jak ostatnio zarośniętą, ale y, opływam gładkością, która pozostaje, jak widzę, na długi czas. Mam nadzieję, że jeszcze to potrwa, bo, bo, bo cieszę się sobą. Słuchajcie, lubię, lubię. Pozdrawiam was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski, życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. <laughs> Wyrzucam z siebie tą e, radość, którą e, mam. I pozdrawiam. Przesyłam buziaki. Pa!